Witamy Państwa, trzydziestego grudzień. Jestem u brata, u pocztowych. Rozpuścili, odgarnęli śnieżek. Trochę przybliżymy. Gołąbki już gruchają. Wesołe, jak już, już by w parę chciały iść. Trochę odwilży przyszło i gołąbki sobie siedzą na daszku. I tak przy, przy blotach gruchają. Mróz minął, dzisiaj odpuściło trochę. Mamy odwilż. Też tu rozpłodowe sobie siedzą. Wyszły po mrozkach na dwór. Się skubią. Kiedy puszczacie w te pary?
Planujemy na czternasty, czternasty luty.
Brat mój parować mają na czternastego luty. Zależy od pogody, może będzie cieplej, to szybciej.
Dzisiaj mam sprzątanie.
Dzisiaj sprzątają. Sprzątanie w gołębnikach dzisiaj, panowie.
Gołąbki sobie siedzą, zaraz, zaraz brat tam pokaże. Siedem sztuk z rozpłodu do sprzedaży. Tu w budzie w środku siedzi jeden. Koło odkurzacza se przylazł. Gruchają, one już by chciały w pary iść. To które teraz masz na sprzedaż?
Tutaj jest, no tutaj jest parę gołąbków na sprzedaż, ale tutaj mam tylko, tu tylko do dwóch są, do dwóch gołębi są tylko rodowody. Nie wiem, gdzie to dalej szukałem wczoraj tego wszystkiego, ale to... Tu jest, do tej pary mam rodowody. Jakby ktoś był zainteresowany, to pokaż Sebastian, to to jest, to jest samica. Zaraz ją pokażę, tą samiczkę.
Tu jest rodowód od tej samiczki, co będzie brat prezentował.
Tak, to jest, to jest ta samica.
Który to rok tej samicy?
Tu masz na tym, trzeba zobaczyć.
A, zero sześć, tak?
Nie, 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 tutaj jest z piętnastego to jest samiczka, tutaj jest z piętnastego roku.
A, tu jest rok.
Nakrapiana.
piętnasty numer. To jest ta samiczka. Chodź, tu będzie na widniał, to tak troszeczkę ich nie...
To jest ta samiczka. Gołąbek zdrowy.
Po niej tu jakieś...
Nie, po nich nie miałem żadnych młodych. Od razu mówię, bo tu jest, tu bo tego tyle jest, że ani ich nie miałem, a już nawet nie będę sprawdzał, bo to jest tego, muszę tu porządek sobie robić, jest tego dużo. I do niej jest samiec też. Zaraz pokażę tego samca.
Teraz pokażemy na, do niej samczyka, panowie.
To jest jej samczyk, czy...
Tak, tak, to jest jej samiec. Czekaj, tylko jeszcze sprawdzę. Tak. A to jest rodowód tego gołąbka.
To jest teraz tego samca, tak?
Może wyjdziemy trochę na, na, na ten, ten, na zewnątrz. Żeby widniej, żeby było. Jakby to tam ktoś był.
To jest rodowód tego samczyka.
Z trzynastego roku jest gołąbek.
Z trzynastego roku gołąbek. Mocny gołąb. Rozłóż mu skrzydełka, pokaż.
Gołębie są zadbane, poszczepione.
No, no widać.
Ja tam o to gołębie dbam, także... A naprawdę wydaje tylko dlatego, że po prostu jest ich za dużo.
Pokaż oczko. Jeszcze przybliżymy oczko tego gołąbka. Bardzo ładne.
To jest ten.
To za to były dwa, tak? Samczyk i samiczka to para.
Tak, to była ta para. Tutaj na tych już właśnie nie mogę znaleźć tych rodowodów. One,
Na razie brat nie może znaleźć rodowodów, ale to będzie szukał, jak ktoś, jak ktoś będzie zainteresowany.
one miały rodowody wszystkie. Tu jest samiec, potężny samiec. Też połowy.
To jest piękny samczyk. Pokaż tę lotkę, takie ma.
Mazany taki.
Mazany, bardzo ładny.
Gołąb, proszę zobaczyć, gołąb jest... Potężne są te gołębie. No to co nadal w ręku chyba widać, jak trzymam, że to w jednym ręku nie można tych gołębi utrzymać. Także gołąbki staram się o nie dbać.
Bardzo ładny. Pokaż obrączkę.
Także. A obrączka to jest z czternastego roku P L zero trzy dziewięć trzy siedem cztery osiem jeden, czternasty rok z Polski.
osiem jeden. Siema.
Także tak on wygląda, jakby ktoś był zainteresowany.
To jest trzeci gołąbek zaprezentowany.
To
To jest samczyk, nie? Ten, ten.
tak, to jest samczyk. Tutaj mamy
To jest samczyk.
czwartego. To jest sam, ja już nie wiem, czy my już go nie prezentowaliśmy. To jest czwarty gołąb.
Czwarty gołąbek.
To jak dobrze pamiętam, to jest z gołębi Fabry. To jest gołąb z trzynastego roku. zero jeden cztery cztery sześćdziesiąt cztery jedenaście. Także jakby ktoś tam
Pokaż już rozłóż skrzydełka. Masz taki ciemny.
potrzebował.
Bardzo też piękny gołąb.
Po nim akurat młode mam, miałem, miałem cztery chyba, jak dobrze pamiętam, są chyba, chyba, chyba dwa zostały.
To po wszystkich są młode, tylko to...
Także jakby ktoś chciał sobie do sprawdzenia, to...
Dokładnie. To jest czwarty gołąbek zaprezentowany, jeszcze zostały trzy, tak? Bo było siedem.
Tak, tak, jeszcze trzy.
Jeszcze trzy zaprezentujemy.
Mamy kolejnego samczyka. To jest na belgijskiej obrączce gołąb z Belgii.
To jest z tych, co od Marka.
Nie, to nie jest z tych co od Marka z Belgii. Tutaj jest B S osiemnastego pięćset sto dziewięćdziesiąt osiem cztery.
Cztery.
Tak wygląda.
Niski samczyk na belgijskiej obrączce. Siwy.
Gołębie wyrywne, także gołębie dobrze zbudowane są. No mówię, jakby tam ktoś był, jakby ktoś był zainteresowany, to, to tam nie za, nie, nie za duże pieniądze je oddam i, i tyle, nie?
Pokaż jeszcze oczko. Oczko jeszcze. Proszę dzwonić, podamy później numer do brata.
Tutaj co tu jeszcze mamy? To jest ten gołąb. Tu jest kolejny gołąb. Tu jest kolejny gołąb. Też potężny.
Są same samce?
Z, tak, to jest potężny. One mięsiste. To jest gołąbek e, na czeskiej obrączce z osiemnastego roku zero jeden sto trzydzieści siedem dwadzieścia jeden dziesięć.
Pokaż go ładnie.
Tak ten gołąbek wygląda. Ten samczyk.
To tu jest siedem sztuk, a, a samic ile?
Yy, jest jedna para i tutaj teraz jedna para tych właśnie, co na początku pokazywałem.
Jedna.
I tu będzie teraz to jest tego pokazywaliśmy, tak?
Tu groszki chyba nie pokazywałeś jak.
Tak, ten, no tutaj ta groszka jest, to jest samiczka.
Jest w sumie dwie samiczki, tak? I pięć samczyków, tak?
Tak, jedna, jedna cała pana, jedna cała para. Tutaj jest gołąb z osiemnastego roku.
Rok osiemnasty.
Nie, sześćdziesiąt sześć zero dziewięć zero dwadzieścia cztery.
Taka samiczka.
Samiczka, bardzo ładna, panowie. Jak coś komuś tam wpadło w oko, proszę dzwonić.
Tak, to, to zapraszam. Nie, jak się nie podobają, to
Numer do ciebie, Arek, jaki? Żeby coś do mnie nie dzwonili, bo nie wiem, ponieważ pięćset jedenaście
pięćset jedenaście osiemset czterdzieści pięć
osiemset czterdzieści pięć
czterysta pięćdziesiąt dwa.
czterysta pięćdziesiąt dwa.
No i to będzie chyba już.
Także zaprezentowali im te siedem sztuk, co jest do wydania. Gołębie z rozpłodu, tak to są.
Tak, to są gołębie.
Do dwóch są rodowody na razie znalezione, później jeszcze będziemy, a brat tu będzie szukał, jak ktoś będzie zainteresowany.
Tak, będziemy działać dalej, zobaczymy co tu można.
Bo trochę był za granicą, teraz to musicie wszystko poszukać tego. Po... Gołąbki, jak widać, bardzo wesołe. Gruchają, żeby chciały iść do parek.
One tam już się parują nawet. Także tak to wygląda wszystko. Dzisiaj mamy wielkie sprzątanie.
Dzisiaj brat mówi, że wielkie sprzątanie, ale on tu sprząta cały czas. Ja nie wiem, co on tu sprząta. <laughs> Panowie.
Cały czas sprzątamy.
Cały czas sprzątanie mają i... No jest, no to...
Tutaj chciałem jeszcze te dwulatki pokazać. To są dwu-, dwulatki, samczyki. O, tutaj też was.
A brat mówi, że koło, około czternastego lutego będzie puszczał w pary.
Tak, i czekamy na następny materiał.
My też będziemy nagrywali, jak to będzie w te pary puszczane wszystko. Są dwulatki, siedzą sobie. Gołąbki się nie boją, są dość spokojne. Że sprzątanie, o wielkie ruszta, wyciąganie, panowie, jest trochę pracy, to jak tak to trzeba spod tych ruszt to wszystko wyciągać do tego. O Jezu.
Także gołębie. Gołębie jeszcze karmimy mocno, ale już
Brat mówi, że gołębie jeszcze karmi mocno.
w połowie stycznia mogę pokazać, w połowie stycznia już zaczynamy trochę owies na owce, na owies i ten.
W połowie stycznia przechodzą na inną.
Na razie dajemy taką o karmę, karmę. Cały czas dajemy. Uważam, że gołębie powinni mieć dobrą karmę. W połowie stycznia przejdziemy trochę na owies. Przeczyścimy je troszeczkę, no i przybędzie, zaczniemy puszczać później w pary. Zobaczymy. Zobaczymy, co ten rok, co ten rok przyniesie.
Będziemy nagrywali każdy lot.
W tym roku wylataliśmy.
Państwu pokazywać.
Nie wiem, czy tu mam to rodowodach, a nie, nie, nie mam tych dyplomów. W tym roku wylataliśmy czwartego, czwartego i piątego przewodnika w oddziale Malbork. Także myślę, że, że, że jak na te, na ten krótki czas z tymi gołębiami nie jest źle. W tym roku trzeba się mocniej przyłożyć do tych treningów i zobaczymy.
No teraz będziesz na miejscu, to już będziesz miał lepiej tego.
Tak, teraz już też jestem na miejscu. Tamten będzie inaczej.
Już teraz samochód, wszystko pod ręką, to będziesz sobie woził na treningi, bo nie będziesz musiał się prosić, bo to tak to nie zawsze każdy ma czas, a to tego.
Tak, nie będzie. Tak, to raz, raz się na ten trening pojechało, raz się nie pojechało.
Tak, bo to dopiero teraz brat zdał prawo jazdy, dopiero teraz będzie sobie jeździł. Sam na treningi wywoził. A teraz tam kolega ma czas, raz nie ma, to tak wiadomo jak to jest. Także będziemy w miarę możliwości cały czas nagrywali. A będzie się robiło coraz ciekawiej, wiadomo, będą puszczane w pary, później zaś tam się powoli przyjdą loty, to będzie naj, najciekawiej, wtedy będziemy, tu będzie Państwo widać, jak, jak one będą siadać, jak to będzie wszystko wyglądało.
Tak, tak. Później przyjdą loty, to, to tutaj brat będzie częstym gościem u mnie, także teraz odwilż mocna przyszła. To trzeba tam to wszystko dobrze powyczyszczać też w tym gołębniku. I jakoś tam
Także jutro Sylwester, to życzymy wszystkim hodowcom dobrych,
wszystkiego dobrego na nowy rok i żeby te gołąbki były zdrowe i jak, naj, naj, jak, jak najszybciej powracały do domu, tak.
żeby hodowle wszystkim się dobrze chowały, dobrze leciały, dobrych lotów, żeby jak najmniej ginęło. Także wszystkiego najlepszego, zdrówka i dobrych wyników w hodowli. Życzymy z Elbląga, Gołębie Bolka. Do usłyszenia.